dwudziestego czwartego sierpnia w Szpitalu Klinicznym imienia profesora Adama Grucy w Otwocku odbyło się oficjalne otwarcie nowej kuchni. Od tej pory firma Vendi Service będzie odpowiedzialna za przygotowanie posiłków na miejscu w szpitalu.
Inwestycja powstała po wygranym przez naszą firmę przetargu. E, żywimy ten szpital i przy okazji w przetargu trzeba było wyremontować tą kuchnię. Kuchnia jest, wszystko jest zrobione od nowa, cała instalacja, wszystkie kotły, cały sprzęt, cały ciąg wydawczy. Dzięki tej inwestycji pacjenci w szpitalu dostaną ciepłe, e, smaczne i przede wszystkim zdrowe jedzenie, zgodne z dietą. Dzisiaj w tym szpitalu jest trzysta pięćdziesiąt, trzystu pacjentów, natomiast wydajność tego, tej kuchni jest dziesięć razy większa, trzy tysiące. Chcemy e, żywić więcej szpitali. W Warszawie i w Polsce jesteśmy czwartą firmą cateringową. Zatem no, ta ekspansja jest o tyle e, ciekawa i duża, że oparta na tym, że budujemy kuchnię, a potem próbujemy za e, bardzo dobrą stawkę żywić i szkoły, i szpitale, i domy pomocy społecznej, czyli ci wszyscy, którzy potrzebują zbiorowe żywienie. Jest tutaj kantyna, kończymy jeszcze miesiąc, potrzebujemy, żeby ją uruchomić i tutaj lekarze na dyżurze, pacjenci, którzy chcą dojeść, czy z rodzinami wejść, będą mogli w klimatyzowanym, eleganckim miejscu zjeść obiad w granicach jedenastu pięćdziesięciu za, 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 za zestaw, więc no, wydaje mi się, że taka no, porządna i no, o, o, dobra cena.
Inwestycji wewnątrz szpitala to jest ostatni etap. Natomiast my planujemy jeszcze inwestycje na zewnątrz szpitala, gdzie dobudowujemy budynek celem poprawy przyjmowania pacjentów w punkcie planowym, izby przyjęć tak zwanej planowej, następnie parking wielopoziomowy i rehabilitację na sto dwadzieścia łóżek. To są kolejne planowane inwestycje w tym szpitalu. Natomiast stary budynek żeśmy doprowadzili po pełnej modernizacji do pełnej, pełnej prawidłowej funkcjonalności. Planowa izba przyjęć, już budowa trwa. E, parking już w tej chwili idą wycinki drzew, e, zaczęły się, a rehabilitację zaczynamy wiosną przyszłego roku. Tak żeby do roku dwa tysiące szesnastego, do czerwca, zakończyć całość inwestycji.